Witajcie w kempingowym sanatorium oddział Słupsk. Chciałbym Wam przedstawić mój nowy nabytek i opowiadać jego historię u mnie. Silnik 2.4 diesel bez turbo. Stan ogólny nieciekawy mocno, ale ja lubię takie wyzwania, dlatego go kupiłem. No i zobaczmy, czy kwaknie. Ktoś może powiedzieć, ale po co? Po co tyle robić? Jak można kupić gotowy, wsiąść, pojechać, podróżować, odpoczywać. To już odpowiadam. Takiego jak ten, jak będzie on wyglądał, jak go zrobię, nie będzie można kupić. Tak wiele się tutaj zmieni. I z zewnątrz, i wewnątrz. Bo ja jakby idę swoją drogą. Spójrzcie na tym kanale, jak zrobiłem swoją angielkę, to na pewno zrozumiecie. Dla mnie to jest po prostu zabawa. Poszycie jest pofalowane. Nie wiem, czy to będzie widać na tym nagraniu, ale no jest fala, bo zabudowa została zalana. Więc jakby odłączyło się poszycie od konstrukcji i dlatego pofalowało. Plusem jest, że wszystkie okna są całe. Tutaj coś tam wyskoczyło, ale to chyba wcisnę i będzie ok. Szyba jest ok. Tutaj dorobili jakiś zderzak. Nie jest ok, nie wygląda i jeszcze jest wygięty. Brakuje listwy narożnej. Tutaj od tego momentu, o co pokazuję, w dół. Nie ma listwy niestety z kedrą. Coś trzeba będzie kombinować. Ale wszystkie listwy poza tym są. Nawet końcówki tych listw są, chociaż niektóre już niestety popękane. Tutaj z tej strony też poszycie odeszło od konstrukcji i też jest pofalowane. Brakuje kratki dolnej lodówki. Okno jedno całe, drugie tutaj pęknięte i w ogóle chyba jest większe niż powinno być, bo nachodzi na kratkę lodówki. Ze zdjęć z 82 roku widać, że jest faktycznie mniejsze. Drzwi za chwilę, stopień wysuwa się, działa, ale strach mi, uwierzcie, na niego stawać. To okno też jest całe. I z tej strony karoseria jest w porządku, nie jest popękane nigdzie szpachel.
Teraz wracamy do drzwi. Tutaj poszycie widać, już wcześniej pokazałem, odeszło. Drzwi, zobaczcie, jaka jest szczelina. I to jest zły znak niestety, bo jak się stanie na stopień i się na nim poskacze trochę, to widać, jak pracuje ściana względem podłogi. Czyli opadła i trzeba będzie prawdopodobnie podłogę i ścianę od nowa robić. Teraz środek. Też nie jest kolorowo, ale to też mnie cieszy, bo będzie co robić. Tutaj przód akurat suchy, nie zalany. To jest miejsce dla dwóch pasażerów bez pasów bezpieczeństwa w trakcie podróży, żeby sobie jechali, siedząc bokiem do kierunku jazdy. To jest drugie miejsce dla dwóch pasażerów, również bez pasów bezpieczeństwa. Wtedy nie były wymagane w tamtych czasach, dlatego ma homologację na 6 osób. Sporo miejsca pod łóżkami. W sumie dla mnie zbędnego, ja aż tyle gratów nie wożę, więc to będzie zmienione na pewno. Tutaj łączenie z przednią kabiną ok. Wygląda wszystko, chociaż też zalane tam u góry widziałem silikon łączący, znaczy silikon, uszczelniacz łączący kabinę kaczki z tą zabudową już odszedł w dużej ilości, więc ta woda się gdzieś tutaj lała. Deska rozdzielcza do odnowienia. Fotele kierowcy i pasażera do wymiany będą na obrotowe. Teraz zatrzymam obraz i opowiem, co z tym wnętrzem i z tym układem. On mi nie odpowiada. Te kanapy, które są po lewej i po prawej na początku, będą usunięte, bo zajmują zbyt dużo miejsca i będą zastąpione dwoma fotelami takimi samymi jak z przodu, obrotowymi. Żeby wspólnie dwie osoby na przednich fotelach z kabiny pasażerskiej obróciły się i jadły na przykład śniadanko czy kolację z osobami na kolejnych dwóch fotelach z zabudowy już. Te dwie ścianki za fotelem kierowcy i pasażera, te takie półóweczki drewniane, będą również usunięte i będzie to pełna integra. Taki jest oczywiście plan. Dla mnie jest układ tego wnętrza nieodpowiedni, bo choć będą od czasu do czasu tylko podróżowały 4 osoby tym kamperem, będzie to się działo z podpiętą przyczepą kempingową, którą mam, swoją angielską, żeby jedna ekipa mieszkała sobie w kamperze, czyli ja z żoną, a druga ekipa, czyli Przyjaciel z przyjaciółką lub kolega z koleżanką lub mama z tatą lub teściu z teściową mogli sobie mieszkać w przyczepie kempingowej. Razem wspólnie będziemy tylko przemieszczać się tym kamperem, ale mieszkać już w osobnych jakby zabudowach. Dlatego to wnętrze chcę całkowicie zmienić. No to idziemy dalej. Prysznic. Chciałbym, żeby był większy i osobno, jeśli chodzi o toaletę, a nie wspólnie z toaletą, taką wstawianą tutaj turystycznie. Dlatego na pewno ten zlew po lewej stronie stąd zrobi wypad i jeżeli wykorzystać będę chciał to pomieszczenie, to w całości na prysznic tylko, a umywalka i toaleta osobne pomieszczenie. Szafa prawdopodobnie zostanie, nie wiem czy w tym miejscu, piecyk prawdopodobnie wyleci, a zamiast niego będzie chińskie Webasto, które już mam sprawdzone w garażu przez jedną zimę. Taki fajny model. Jak widzieliście, sufit zalany, ściany pozalewane, więc wszystko tak czy siak będę musiał zdemontować. Tam w szafkach również pozalewane. Tutaj jest taki duży, fajny stolik. Jego się tutaj można postawić na przykład i teraz przy tych obecnych kanapach sobie zjeść. Ale ja to będę zmieniał i zatrzymamy się znowu na tym tyle całym. Tutaj ta podkowa będzie usunięta i będę chciał zrobić jedno łóżko duże, nierozkładane, stałe, a pod nim bagażnik. Tak jak mają to obecnie kampery zrobione. Co do sypialni, mam też taki plan, żeby ją oddzielić od reszty przestrzeni tej zabudowy, tak żeby na przykład jak jedna osoba sobie smacznie śpi, druga osoba mogła już szykować śniadanko lub się umyć, lub zająć się czymkolwiek, ale nie budząc tej drugiej osoby. Jakieś zasuwane drzwi, coś w tym stylu, wygłuszone. Zobaczymy. Zastanawiacie się pewnie, a gdzie jest butla gazowa? Bo przecież nie ma tutaj bakisty. No powiem wam, że nie przemyśleli tego Niemcy, bo umiejscowili ją tutaj pod tym łóżkiem w przestrzeni mieszkalnej, co jest niespotykane, gdzie zawsze butla jest odseparowana od przestrzeni mieszkalnej. Także to na pewno zmienię. Tu jeszcze zagłówek znalazłem od fotela pasażera.
Idziemy dalej. Kolej na zabudowę kuchenną. Jest pomyślana fajnie, jak to w przyczepach zazwyczaj kempingowych, że jak się rozłoży to, co przykrywa zlew, to jest jakby blat roboczy. Wylewka, tylko zimna woda, nie ma podgrzewacza wody tutaj. Kuchenka na dwa palniki z taką osłoną od wiatru i zamknięciem, które już nie da się zablokować, ponieważ opadła ta ściana względem podłogi. Lodówka absorpcyjna Electrolux, obecnie nazywane Dometic, wyleci stąd na pewno, będzie do sprzedania, bo zastąpię ją lodówką kompresorową zasilaną 12 V. Tak więc cała zabudowa wewnątrz zostanie zmieniona. Nawet nie wiem, czy lodówka będzie w tym samym miejscu. Zabudowa kuchenna też będzie cała zmieniona. Wszystko będzie w tym wnętrzu zmienione. Będziecie mieli okazję, żeby podpatrzeć, co zmienić u siebie, bo ja już jakby wiem, co mi nie pasowało w przyczepie, co trzeba zmienić. Tutaj widzicie jakieś rzeczy pozostawiane, to wszystko pójdzie w kosz. Tutaj zalanie właśnie ściany, o, widać zacieki. Tyle chyba z zabudowy. W kolejnych odcinkach będziecie mogli obserwować, co się zmienia i jak ja tutaj kombinuję. No. Teraz dach. W porządku jest, bez jakichś tam uszkodzeń. Tutaj okno tylko chyba wyrwane, zastąpione jakąś pleksą, która już popękała i lało się też do środka przez nią. Jakiś tam solar stary. Próbowano te listwy dachowe, tutaj łączące się ze ścianą, czymś jakimś tam silikonem ratować, żeby nie przeciekał, ale im się to nie udało. No to schodzimy na dół pod auto i tutaj powiem Wam, że jest fajnie. Jest dużo nalotu rdzy, ale stal nie jest zgnita. Nie jest tak zardzewiała, żeby były jakieś pęknięcia, jakieś dziury. Ściągnę tą zabudowę prawdopodobnie całkowicie z tej ramy i dam ramę i całe podwozie, to co ze stali, do piaskowania, a później zabezpieczenia farbą antykorozyjną i tak zwanym barankiem. To zrobią jacyś fachowcy, bo ja się na tym nie znam. No, a chociaż może i spróbuję, nie wiem. W każdym razie podoba mi się ten spód. Tutaj pod tylko stopniami, jak wchodzi kierowca i pasażer, jest tam więcej tej rdzy i tam chyba będzie coś do pospawania, ale te najważniejsze elementy, czyli podłużnica, mocowania, resorów, wału, podpory, to wszystko jest ok. Jak na tyle lat, to tak jakby chyba ktoś tutaj już konserwację jakąś robił.
Dziury są oczywiście w podłodze, przy tych drzwiach wejściowych do zabudowy tam no niestety będzie tą podłogę chyba całą wymienię, tak prawdopodobnie, żeby był już spokój i zaimpregnuję. I tyle chyba w tym odcinku. Będzie co oglądać, będzie sporo, będę pokazywał rzeczy, jak to wszystko robić. Chociaż tego nie robiłem, ale dowiem się lub dam komuś do zrobienia i nagram, jak to zostało zrobione i opowiem o tym, jak to zostało wykonane, żebyście, jak ktoś z Was będzie chciał, czy kampera, czy przyczepę zrobić, żebyście też mieli jakieś informacje na ten temat. Tutaj jest ta dziura właśnie <laughs> w podłodze przy drzwiach wejściowych, ale dla mnie to nie straszne. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli interesują Was takie rzeczy, takie majsterkowanie, no to będzie co oglądać.